Średni Polak spędza 7 godzin dziennie przed ekranem. Badania z Uniwersytetu Kalifornijskiego mówią jasno. Każde powiadomienie działa jak narkotyk. Tak, wasz telefon to diler, a wy jesteście uzależnieni. I teraz najważniejsze. Minimalizm to nie moda, to ratunek. W 2021 roku badacze pod kierunkiem Jina Kanga wykazali, że praktykujący minimalizm mieli zwiększoną aktywność w obszarach mózgu związanych ze szczęściem i mniejszą w tych odpowiedzialnych za depresję. To jest jak neurobiologiczny fakt. Nie chodzi więc o to, że ładnie wygląda mieszkanie. Chodzi o to, że bez zmian wpadniecie w spiralę. Więcej kortyzolu, mniej snu, więcej lęku, mniej energii. Chaos zabija powoli, ale skutecznie, więc zadaję Wam pytanie. Czy naprawdę chcecie dalej oddawać swoje życie przedmiotom, powiadomieniom i hałasowi? Czy macie odwagę wyrzucić choć jeden zbędny przedmiot dzisiaj? Wyłączyć telefon na godzinę i sprawdzić, jak to jest naprawdę poczuć wolność. Bo pamiętajcie, minimalizm to nie mniej rzeczy, to więcej Was.